Cześć, Natalia Knap z tej strony. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, dlaczego dzieci, ale nie tylko dzieci, spektrum autyzmu uciekają w swój świat. To pytanie zadała mi mama, która przyszła do mnie do gabinetu, a która ma dwójkę dzieci w spektrum. I widziałam, że to pytanie jest dla niej trudne i ten świat ich dzieci nie jest dla niej komfortowy. Więc zaczęłyśmy rozmowę i zaczęłam jej tłumaczyć perspektywę osoby, która jest w spektrum. Po pierwsze, uciekamy w swój świat, ponieważ ten świat jest niezwykle ciekawy. Już w którymś filmie porównywałam go do surrealizmu. W tym świecie się naprawdę bardzo dużo rzeczy dzieje i dlatego bardzo chętnie my w tym świecie przebywamy. Druga sprawa jest taka, bo tam w tym świecie jest bezpiecznie. Ten świat jest stworzony po mojemu, po naszemu. To jest świat, który oczywiście ma multum zmiennych, ale to ja te zmienne kontroluję. Trzecia sprawa jest taka, to nie jest tak, że osoba w spektrum nie chce się tym światem dzielić, ale bardzo często nie ma takiej potrzeby. Tak jak osoba neurotypowa będzie miała naturalną potrzebę podzielenia się tym, co zobaczyła, tym, co odwiedziła, że obejrzała przed chwilą bardzo dobry film, osoba w spektrum niekoniecznie taką potrzebę będzie miała. Ja się złapałam wielokrotnie na tym, że ja lubię przeżywać świat, lubię celebrować świat, mogę się tym, czym przeżywam, podzielić z drugą osobą, ale nie jest to moja potrzeba numer jeden. A trzecia, czwarta sprawa jest taka, że czasami może być tak, że jak sobie jesteśmy w tym naszym świecie i wzrastamy sobie w nim, to może się też budzić w nas takie przekonanie, że to, co my w środku mamy, nie będzie dla drugiej osoby ciekawe. I dlatego z automatu nie zapraszamy kogoś do tego świata i o tym świecie nie opowiadamy. To akurat niekoniecznie będzie tylko dotyczyło osób neuroatypowych, ale w ogóle my mamy często takie przekonanie o sobie, że nie jesteśmy ciekawi. Co nie do końca jest prawdą, bo każdy z nas może być bardzo ciekawym obszarem i ciekawym malunkiem i ciekawą historią. Natomiast jeśli moje główne przekonanie jest takie, że to, co we mnie, nie będzie czymś, co zainteresuje świat, to nie mam sensu i nie mam potrzeby, żeby o tym komukolwiek opowiadać. Więc ta ucieczka do siebie jest po pierwsze potrzebna do reg-, do regeneracji i do takiego y, uspokojenia się, by nie oszaleć w momencie, w którym jesteśmy na zewnątrz, ale to nie jest personalne. To nie jest ucieczka od was, to jest ucieczka do nas. To jest zupełnie inny kierunek. I myślę, że jeśli osoba neurotypowa spróbuje to zrozumieć, to nie będzie się biczowała za to, że moje dziecko, mój partner ucieka ode mnie. Nie, twoje dziecko nie ucieka od ciebie, twoje dziecko ucieka do siebie. Twoja partnerka, partner nie uciekają od ciebie, twoja partnerka, partner uciekają do siebie. Cześć.